Nad książęcą parą pojawiły się czarne chmury. Muszą zmierzyć się z nowymi oskarżeniami. Konflikt pomiędzy braćmi trwa już od dłuższego czasu. Teraz, gdy Harry i Meghan postanowili odłączyć się od rodziny królewskiej, nastroje jeszcze się zaogniły. Często słyszeliśmy o wzajemnych oskarżeniach, także tych dotyczących zabierania uwagi mediów. Teraz walka o tytuł najbardziej lubianej książęcej pary przeniosła się do internetu. Po założeniu profilu na Instagramie, Sussexowie bardzo szybko zaczęli zdobywać fanów. Według przewidywań, mieli prześcignąć Williama i Kate wraz z narodzinami Archiego. Tak się jednak nie stało. Statystyki New York Timesa jasno jednak wskazują, że to właśnie Harry i Meghan mają bardziej angażujące treści na profilu. Obecnie obie rodziny mają jedenaście i trzy dziesiąte miliona obserwatorów. Według doniesień, William i Kate mają boty wśród followersów i są dodatkowo promowani. Wszystko po to, by nie dać się prześcignąć Harry'emu i Meghan. Rodzina królewska zaprzeczyła, że profile podlegają jakimkolwiek manipulacjom. Nie wydaje wam się jednak dziwne, że oba konta mają takie same zasięgi?